Siemanko wszystkim, witam na kanale, ja jestem Maruzel i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o botlane Vitality. Zapraszam. Na samym wstępie klasycznie, jeśli podobają Wam się moje materiały i doceniacie moją pracę, to zostawcie subka, łapkę, dzwoneczek oraz miłość na innych socialach, linki w opisie. A tymczasem już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Jeśli oglądaliście Best of Trójkę Vitality versus Koi, no to na pierwszy rzut oka można było pomyśleć, no dobra, po prostu botlane Vitality strollował serię. I zastanówmy się, czy faktycznie tak było. Było tak w chuj. I porozmawiamy sobie o tym dzisiaj, obejrzymy tak naprawdę, co się wydarzyło na tym botlane'ie i spróbuję wam dać kontekst, no bo łatwo jest powiedzieć, że ej, no dobra, po prostu zintowali i to jest w sumie prawda, ale chciałbym się trochę głębiej w to zanurzyć i trochę o tym porozmawiać. Także mam nadzieję, że wam się taki format spodoba. Dajcie znać w komentarzach, czy jest to spoko. Przede wszystkim, żeby w ogóle przeanalizować, co się dzieje na botlane, musimy oczywiście porozmawiać o matchupach. Po stronie Vitality mamy Sivir oraz Lulu na Zeri oraz Sorakę. Abstrahując od samego matchupu, trzeba też się zastanowić nad itemizacją. Zarówno Sivir, jak i Zeri zaczynają z coolem i teoretycznie to jest w porządku. Obaj A D carry mogą być w bardzo równym state'cie i teoretycznie ta linia to jest taka linia trochę bez polotu, można powiedzieć. To jest taka linia do walenia konia. Natomiast, natomiast niekoniecznie tak musi być. Matchupowo bezpośrednio Zeri znak większości Sivir. Co do Lulu i Soraki, tutaj wszystko zależy od tego, jak pójdą pierwsze trade'y. Bo jeśli zastanowimy się nad tym, jak wyglądają te dwie kombinacje na botlane'ie, no to Sivir i Lulu powinny raczej dosyć łatwo puszować, tak? Sivir może zacząć z Q, żeby tradeować, bądź z W, żeby impaktować wave'a. W związku z tym, tak jak mówiłem, ważne tu będą early trade'y, a jeśli early trade'y, to bardzo ważnym jest też kontrolowanie tego środkowego krzaka na botlane. I jak widzimy, Vitality dobrze się do tego przygotowuje, no bo postawili sobie tutaj od razu wardzika, więc to jest całkiem spoko zagranie z ich strony i przytomnie zauważają, że no muszą generalnie mieć kontrolę nad midlane brushem. Jeśli nie będą nad nim mieli kontroli, no to Soraka może się w nim chować, może aplikować presję, może poke'ować z Q i tak dalej. No ale Koi dobrze się do tego wszystkiego zaadaptowało, no bo oczywiście Trymbi po recallu zmienia na sweeper, sweepują ten krzaczek i niszczą tego warda, więc teraz Trymbi może teoretycznie siedzieć w tym krzaku. I my nie widzimy akcji na botlane od samego początku, w sensie nie widzimy od tego momentu minuta trzydziesta ósma sekunda, gdzie oba wave'y się stykają na bocie, ale widzimy już tutaj, w tym oto trade'zie, że no Koi ewidentnie wygrywa. Soraka trafia Q w Neona, Kaiser ma pół H P, Neon ma w zasadzie pół H P I w tym momencie ten lane jest w bardzo, bardzo złej sytuacji dla Neona oraz Kaisera. Swoją drogą Neon zaczął z Q, tak jak mówiłem. Wydaje mi się, że dla impaktowania wave'a i stabilizacji tego botlane'u powinien on zacząć z W. Zobaczcie, jeśli doprowadzono do takiej sytuacji, że po pierwszym wave'ie Comp i Trymbi wygrali trade'y tak hardo, że Neon i Kaiser mają pół H P, to tak naprawdę botlane Vitality nie ma jakiejkolwiek szansy na to, żeby zbouncebackować na tym botlane'ie bez pomocy Bo. A jak widzimy, Bo zrobił trzy kampy na bocie i teraz gankuje mida. Ten gank się nie udał, Bo jeszcze spalił flasha, Perkz jest praktycznie zero H P, zero mana. No generalnie gierka dla Vitality wygląda bardzo źle, bo teraz Bo musi zrecallować i musi iść do swojego topside'u, no bo w botside'zie no nie ma czego szukać, nie ma kampów. Jeśli teraz by przeskipował wszystkie kampy na topie i pobiegł na bota, no to jest straszna padaka, no bo nie wbija levelu, nie ma expa. Zobaczcie, jak botlane Koi teraz mądrze to rozgrywa. Comp rzuca W przez ścianę, oczywiście próbując poke'ować Neona. Neon spalił E. I w tym momencie Trymbi od razu wychodzi do przodu i próbuje spoke'ować Neona, no bo wie, że ten nie może w jakikolwiek sposób się przed tym obronić. Jedyny sposób obrony to jest po prostu ucieczka, to jest granie efektywnie na krawędzi range'a przeciwnika. Więc teraz oczywiście Neon się wycofuje, straci tego creepa, no bo zaraz turret w niego łupnie. Co ciekawe, Kaiser się tutaj moim zdaniem mispozycjonuje. Wydaje mi się, że on wychodzi do przodu po to, żeby spróbować w jakikolwiek sposób stradować w przeciwników, żeby jakkolwiek spróbować zbouncebackować tego lane'a, no bo jeśli czegokolwiek nie zrobią, no to Comp i Trymbi mogą robić to, co przed chwilą widzieliśmy, tak naprawdę on repeat, permanentnie. I botlane Vitality, tak jak wcześniej powiedziałem, bez junglera nie może się przed tym obronić. Zobaczmy. Kaiser wychodzi do przodu i Comp od razu w niego dashuje, od razu w niego dashuje, bo Kaiser wyszedł przed linię creepów, więc Comp po prostu w niego napiżdża, praktycznie wskakuje w melee range. No i co? dwieście H P stracone po stronie Kaisera. Kaiser też spalił Ignite. Bardzo, bardzo słabo to wygląda. I tak naprawdę w tym momencie lane jest już skończony, bo nie może tu wbić przez następną minutę. Gdyby to zrobił, to Malrang ma ogromną przewagę expa i jeszcze prawdopodobnie może zestealować całą górną dżunglę Bo, więc wygląda to tragicznie. Na ten moment Vitality musi szukać wokół topa, więc tak długo jak Szygenda zagra ultra defensywnie swoją fazę linii, tak naprawdę to jest już wygrana gierka dla Koi. Oczywiście przesadzam, no bo zawsze można przegrać fighty i tak dalej, ale zobaczcie, jak to wygląda. Teraz Malrang przytomnie po prostu wbija na bota, bo tak jak mówiłem, zobaczcie, przeskipował camp, w górnej dżungli, żeby pomóc swojemu botlane'owi, bo wie, że nie ma czego szukać na topie, a musi cokolwiek zrobić na mapie, bo gierka wymyka się spod kontroli, gierka się w tym momencie przegrywa. Ale Malrang oczywiście jest Malrangiem i jak to zarówno Trymbi, jak i inni teammateci mówili w wielu wywiadach, jeśli potrzebujesz gdzieś Malranga, to on tam będzie, a jeśli go nie potrzebujesz, to on i tak prawdopodobnie i tak tam będzie. Więc Malrang jest tutaj, żeby to coverować. Koi ma dobrą linię wizji, przez co widzieli Bo rotującego do bota. I zobaczcie, czwarta minuta, trzydziesta sekunda, dosłownie minutę później i Koi ma już dwa plate'y na bocie. To jest absolutne złomowanie przeciwnika. W tym momencie gierka jest już w zasadzie przegrana, botlane jest absolutnie skończony. I teraz tak, pokazałem wam kilka trade'ów, które ewidentnie były złe ze strony Vitality, ale co ważne, spójrzcie, co się wydarzyło w gierce trzeciej Vitality versus Heretics. Zobaczcie, botlane bardzo podobny. Jedyna zmiana to Kaiser nie na Lulu, a na Renacie. Ale istnieje tutaj inna zmiana, mianowicie Soraka zaczyna z Relic Shieldem i uważam, że to jest trolling, z czym się zgadza też Crownie, który tam komentował e, całą tę sytuację e, na streamie Yamato razem z I Will Dominate'em. Pomyślcie o tym. Soraka to jest champion, który musi poke'ować na linii. Musi po prostu rzucać Q i bić jak największe z tego obrażenia. W przeciwnym razie ona jest uber useless, no bo oczywiście ona też healuje znakomicie, ale healuje kosztem swojego H P. Za to przywraca sobie H P, kiedy trafi Q, więc musi poke'ować. Na tym ten champion polega. Oczywiście można grać Sorakę w ten sposób, że nie robisz nic. Fine, ale na tym poziomie rozgrywki to nie przejdzie. <laughs> Po prostu nie da rady tak grać. I zobaczcie, jak ten lane wygląda w tej gierce, czyli tak naprawdę na słabszy botlane, no bo umówmy się, Team Heretics ma słabszy botlane niż Koi i dodatkowo na Sorakę, która jest po prostu też słabsza, umówmy się, jest po prostu słabsza. Spójrzcie, jak przebiega ten pierwszy trade. Neon, jak i Kaiser wychodzą bardzo wysoko i tradują hardo w Jackspectre. Oni w ogóle praktycznie niczym nie trafili w tego Jackspectre i Kaiser jest zbity do połowy H P, ale Neon ma znacznie większą ilość H P. Dodatkowo Bo w tym momencie jest gotowy, żeby skipować kampy i wbić na bota Team Heretics, co Jackspectra i Mersa wydaje mi się, że respektują. Oni chyba wiedzą, że Bo może to zrobić, chociaż to jest dosyć nietypowe zagranie, no bo umówmy się, zrobienie czegoś takiego na Kindred nie jest książkowym, podręcznikowym graniem w Ligę Lego, natomiast akurat w tej sytuacji na ten botlane to miałoby ogromny, ogromny impact. I teraz Vitality chilluje grzyba, bo wbili pierwszy level, drugi, mają tak naprawdę taki sam poziom H P jak botlane Team Heretics, więc wydaje mi się, że Team Vitality mógł pomyśleć, że ej, graliśmy praktycznie bliźniaczy botlane w poprzedniej best of trójce, zagraliśmy z Coolem, to się udało, wszystko Gucci. Wydaje mi się jednak, że w gierce na Koi powinni zagrać z trzema potami grać pod większy sustain. Oczywiście zagrali bardzo zły trade, więc już z góry ta linia jest w złym state'cie, ale z longswordem i trzema potami masz więcej sustainu siłą rzeczy, więc możesz jeszcze próbować stabilizować ten botlane. W przypadku, gdy startujesz z Coolem, nie masz natomiast takiej możliwości, więc w tej sytuacji botlane Vitality był instant doomed. Gierka druga, czyli matchup Sivir Ashe versus Xayah oraz Nautilus. Tutaj nie będziemy się mocno zanurzać w draft Vitality, bo patrzymy tylko na botlane, ale jest to matchup, w którym Vitality, żeby jakkolwiek móc grać botlane, móc kontestować prio, no musi po prostu się, mówiąc kolokwialnie, Koi wpierdolić. No bo mamy Nautilusa, mamy melee supporta oraz A D carry, który praktycznie zawsze jest range, na dwóch range'ów. Więc żeby móc grać taki botlane, musisz po prostu lurkować na hooki, musisz po prostu się wbić w przeciwnika. I zobaczmy, co tu się wydarzyło. Vitality widzi Compa na wizji i widzi, że nie ma tutaj Trymbiego w pobliżu. Dodatkowo Comp pobiegł, żeby właśnie w tym timerze, czyli minuta trzydzieści sekund, rzucić warda na rzece, żeby nie dostać cheese ganka od Nidalee. Comp jest w tym momencie odłączony od Trymbiego, co Vitality zauważa. Kaiser się hookuje i Comp musi zacząć z E, co jest spoko dla Vitality, bo wtedy Sivir nie może ani się dobrze tradować z Q, ani impaktować wave'a z W, tak jak o tym mówiłem wcześniej. Swoją drogą teraz tak pomyślałem, że prawdopodobnie powód, dla którego Neon zaczął z Q w poprzedniej gierce, którą omawialiśmy, jest taki, że on chciał właśnie stradować na Sorakę oraz Zeri. Jeśli dobrze by Vitality stradowało na botlane Koi, no to wtedy mają i tak level drugi i tak naprawdę nie muszą zaczynać z W, żeby impaktować wave'a. Prawdopodobnie też myśleli, że ej, spoko stradowaliśmy, tak naprawdę stradowali bardzo słabo, bo nie trafili praktycznie niczym, ani Renata nie trafiła z E, ani Neon nie trafił z Q w botlane Heretics, ale próbowaliśmy się tradować, gdybyśmy trafili, to byśmy hardo wygrali na botlane Heretics, więc czemu nie mielibyśmy zrobić tego samego na botlane Koi? A tu niespodzianka, botlane Koi jest po prostu lepszy skillowo i to nie wyszło. Mniejsza o to, spójrzmy, co się dzieje w tej sytuacji. Kaiser przyciąga się do Compa, Comp musi zacząć z E, spell shielduje, to wszystko spoko. Problem jest taki, nie jestem pewien, czy Vitality w tym momencie widzi Trymbiego, ale to nie powinno mieć znaczenia. Jeśli Kaiser się przyciągnął, wiemy, że Comp nie ma teraz, powiedzmy, fighting ability, no to Kaiser powinien insta flashować i powinni insta tradować na Neona. No bo jeśli Neon od razu by dostał flasha na mordę, dostałby stuna, dostałby mocny trade, no to nawet jeśli nie będzie musiał flashować, to i tak Kaiser gra z Hex Flashem I dodatkowo byłby zbity do prawdopodobnie połowy H P. To najpewniej zagwarantowałoby Vitality Prio, a jeśli nawet nie Prio, no to tak Vitality musi grać. Jeśli zgarnęliby drugiego hooka, no to to jest tak naprawdę już cud, miód i orzeszki dla botlane'u Vitality. To, co robi Kaiser, jest bardzo dziwne. Przyciągnął się, teraz się cofa, dostają bombę. Zobaczcie, Kaiser jest już schunkowany, Neon dostał autoatak w momencie, kiedy Comp i Trymbi są full H P. I teraz nagle Vitality uznaje, a, flashnę. Tylko że Kaiser flashnął w momencie, jak już miał pół H P zbite. Dodatkowo pamiętajmy, że to jest Ashe z Hail of Blades. Hail of Blades w takich trade'ach daje insane, insane value. Więc Kaiser flashuje, ale flashnął w momencie, kiedy został masakrycznie obity. No i teraz Comp się po prostu repozycjonuje. To nie jest tak, że Neon nawet mając full H P może sobie tak przeflashować, bo nie będzie miał obrażeń, nie zabije Compa, po prostu. Więc Kaiser w tym momencie ginie. Kaiser jest uber useless, czyli to zawahanie na początku sprawiło, że Vitality nie wykorzystało potencjału swojego czempiona, nie wykorzystało pasywki Nautilusa od początku. Wykorzystali ją w momencie, kiedy Kaiser był obity do połowy H P, czyli w najgorszym możliwym momencie, w którym mogli to wykorzystać. I teraz Malrang po prostu zgarnia sobie Reda, jest po dwóch kampach. Koi wiedziało, że Nidalee zaczyna od Reda i to jest insane, że Malrang przewidział, że Bo, grając Nidalką, czyli czempionem, który lubi zgarnąć wszystkie swoje kampy, a już w najlepszym, utopijnym scenariuszu chce się wpierdolić do przeciwnej dżungli i counterjunglować przeciwnika. Malrang przewiduje, że Bo wbije na botlane, żeby spróbować no jakoś odkuć znowu w kolejnej grze, w drugiej grze z rzędu, w tej samej best of trójce, spróbować odkuć trolujący botlane Vitality. Więc Bo wbija i próbuje oczywiście zabić Compa. Malrang jest tutaj, żeby na to odpowiedzieć. I to jest naprawdę insane ze strony całego Koi. Jak oni zagrali ten pierwszy trade, albo w zasadzie jak wykorzystali błąd Vitality, ale jak też Malrang dobrze czyta grę, dobrze czyta przeciwnego junglera i dobrze rozumie, co się musi stać z obu perspektyw, żeby ta gra szła na jedną bądź drugą stronę. Malrang zagrał to mechanicznie najgorzej, bo nie trafił w W, prawdopodobnie mógłby zabić też Neona, gdyby trafił. Unlucky, ale still, jak botlane Vitality ma w tym momencie grać? Nie da się. Nie mają summonerów. Koi gra z Xinem, Xinem, który nie jest junglerem, który musi się power farmić. Xin jak dobije trójkę, to już ma full build.
Oczywiście śmieszkuję i przesadzam, ale Xin może skipować kampy, żeby impaktować lane'y. To jest tego typu jungler. Natomiast Nidalee nie jest takim junglerem. Ona potrzebuje leveli, ona potrzebuje farmy, ona potrzebuje power spike'ów, więc w tym momencie gierka znowu jest doomed. Jeśli przypominacie sobie, jak mniej więcej układała się ta gra, no to tam Photon trochę limit testował w tej gierce, ale ja go rozumiem, bo on musi coś zrobić. Gierka jest tak bardzo doomed z botlane'u, że w zasadzie kto jak nie on, on musi w jakiś sposób flipować. A to nie on powinien być tym, wokół którego ta rozgrywka się toczy. Miejmy na uwadze fakt, że Nidalee bardzo lubi, kiedy ktoś daje jej setup, dlatego bardzo często gra się Nidalee z Renektonem pod mida czy pod topa. Oczywiście mówię tutaj o flexowaniu Renektona na te dwie pozycje. Vitality postanowiło zagrać Nidalkę bardziej do bota, no bo właśnie zdraftowali Nautilusa i Nidalee R jeden R dwa, co oznacza, że ten setup, o którym wspomniałem, będzie dostarczany przez Kaisera na bocie. Ten setup jest kompletnie useless, jeśli zagrasz pierwszy levele w ten sposób. Moi drodzy, odpowiadając na pytanie, botlane Vitality zagrał beznadziejnie i jest absolutnie najsłabszym punktem tej drużyny. Ta drużyna ma swoje odklejki i bo na przykład miał bardzo słabe dwie ostatnie gry sezonu zasadniczego, jednak wydaje mi się, że topside Vitality jest znacznie, znacznie solidniejszy i generalnie lepszy niż botlane Vitality, co jest ogromnym problemem w takiej mecie. Meta jest bardzo botocentryczna i jeśli botlane Vitality nie dowozi do tego stopnia, no to to jest clean dwa zero dla Koi i oni mają chillerę utopię. Vitality musi się mocno poprawić, inaczej będzie to wyglądało bardzo, bardzo źle. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na kolejne odcinki niebawem. Pa, pa.